Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na vloga. Jest czwartek, ja właśnie wróciłam z pracy, jest piętnasta piętnaście. Zdążyłam już wypakować zakupy, ponieważ byłam dzisiaj w Biedronce i kupiłam sobie jakieś tam podstawowe rzeczy. Oczywiście miałam, wesz-, miałam wejść po jedną rzecz, tam po dwie, wyszłam z dwoma siatami, tak jest zawsze. Więc rozpakowałam sobie już wszystko, wsadziłam do lodówki i będę wychodziła, ponieważ chcę iść do paczkomatu. Jak będzie mi się chciało, to pójdę jeszcze do Rossmana, dlatego że słuchajcie, chcę kupić jakiś lakier do paznokci. Ogólnie ostatnio malowałam cały czas paznokcie albo tym takim prawie białym lakierem z Deli, albo takim czekoladowym z Deli. I ja nie ukrywam, że ja bardzo lubię takie paznokcie, ale znudziły mi się. I wczoraj wieczorem tak sobie usiadłam, bo i tak piłowałam, robiłam sobie skórki, więc pomyślałam sobie, że pomaluję sobie czymś innym, a że nic innego nie mam, tylko czerwień, no to, no to padło na czerwień. I niestety nie czuję się w ogóle w tym kolorze. To nie jest tak, że wiecie co, bo mi zawsze, ja, jak pamiętacie mnie z kiedyś, to był, był taki czas, że ja chyba przez pół roku non stop malowałam czerwonym lakierem. Ostatnio coś mi się takiego stało, że nie lubię ani na stopach, ani właśnie na dłoniach. U kogoś mi się podoba, ale u siebie jakoś tak, nie wiem, coś tutaj jest nie tak z tym kolorem, więc em, raczej go nie będę zmywała, ponieważ plan jest taki, że w ogóle jutro, z racji tego, że jest piątek, miałam z koleżankami jechać na plażę wieczorem. Tam są imprezy na plaży, jest fajnie, jest dużo ludzi, ale w taką pogodę w sumie jak jest teraz, bo jest około dwudziestu pięciu stopni i jest raczej zachmurzone niebo, to nie wiem, czy coś tam będzie i czy w ogóle jest sens jechać, także zastanawiam się, ale gdzieś pewnie z domu wyjdę, dlatego że staram się zawsze w weekend gdzieś wyjść, ponieważ w sobotę już raczej nie będę wychodziła, bo słuchajcie, w niedzielę jadę na... Chciałam być na zlot, jadę na kajaki. Jedziemy na spływ, o na spływ. W zeszłym roku też byłam i było super i w tym roku również się wybieramy, także mega się cieszę, więc raczej nie będę nigdzie jechała, bo jedziemy już o siódmej rano, to będzie trwało cały dzień, na pewno będę zmęczona, więc, em, więc sobotę sobie odpuszczę, więc jutro będę chciała gdzieś wyjść, także zobaczymy. Raczej tego lakieru nie będę zmywała, chyba że mi odpryśnie jutro w ciągu dnia, a jak nie, no to po prostu już w nim zostanę, ale generalnie no chciałabym jakiś inny kolor, więc zobaczę, jak będzie mi się chciało, to się w sumie przejdę. Jest taka wczesna godzina, ja się tak nie mogę teraz przyzwyczaić do tego, że kończę <laughs> pracę o piętnastej, to jest naprawdę mega komfortowe. Z tym, że najgorzej jest ze wstawaniem, dlatego że słuchajcie, ja wczoraj padłam po, po dziewiątej, w zasadzie przed dziesiątą już spałam i rano wstawałam chyba o piątej dwadzieścia, bo myłam głowę i ledwo wstałam, nie mogę wstać, bo to jest niby godzina różnicy między tym, jak wstawałam wcześniej, a bardzo jest to odczuwalne, w moim przypadku przynajmniej, więc chodzę cały dzień też taka zamulona, ale to pewnie organizm się przyzwyczai, to jest kwestia pewnie tygodnia, dwóch i wszystko wróci do, y, do normy i do porządku takiego, jak był wcześniej, więc y, spoko. No, także tyle chciałam Wam powiedzieć w zasadzie i idę.
I zobaczymy się pewnie jak wrócę. Natomiast e, jak coś kupię, to Wam pokażę, ale, ale zobaczymy, zobaczymy. Także widzimy się za chwilę. Ja właśnie wróciłam z Rossmanna. Słuchajcie, jeśli chodzi o lakiery, to nie było dużego wyboru. Miałam wrażenie, że wszystkie lakiery są na jedno kopyto. Po prostu kilka odcieni różu, kilka odcieni czerwieni i tak jakoś nie miałam w czym wybierać. Krążyłam między szafą Wibo, Lovely i Miss Sporty i ostatecznie udało mi się znaleźć taki lakier. To jest Wibo w numerze sto osiemdziesiąt jeden. W opakowaniu ten kolor jest przepiękny. To jest taki brudny róż, taki trochę beżowy. Ja nawet nie wiem, czy on nie ma jakiegoś takiego delikatnego odcienia, takiego niebieskiego, nie wiem, ale tak może mi się wydaje, już nie wiem. W każdym razie, no tutaj w opakowaniu ten kolor jest przepiękny i jakby dokładnie taki był na paznokciach, to chyba byłabym z niego zadowolona. Chyba będę z niego zadowolona, ale często jest tak, że przy dwóch warstwach niestety te lakiery robią się dużo ciemniejsze, więc zobaczymy. Ja jeszcze przytrzymam ten czerwień do jutra i ewentualnie jutro przed wieczornym wyjściem pomaluję sobie tym lakierem albo w sobotę, no to na pewno Wam jeszcze pokażę i też dam Wam znać w kolejnym vlogu, czy on się w ogóle trzyma na paznokciach, czy, czy nie. sto osiemdziesiąt jeden numer, nie wiem czy powiedziałam. Słuchajcie, ten lakier kosztował siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a na przykład lakier z Miss Sporty, ja mu zawał nie dostałam, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, ja pamiętam, jak kupowałam te lakiery za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kiedy one podrożały? Kupiłam też olejek do włosów. Słuchajcie, ja mam Isanę, taki olejek, który też był polecany na takich włosowych stronach. Właśnie nie wiem, czemu on był tak bardzo polecany, czy ze względu na skład, czy nie ma jakichś tam silikonów, nie wiem. I on jest bardzo dobry. Ta butelka za dyszkę takiej wielkości starczyła mi na chyba rok i jeszcze mi starczy na jakieś trzy miesiące, tylko że on po prostu mi się trochę znudził, bo on nie ma żadnego praktycznie zapachu i dlatego postanowiłam wziąć coś innego. I ja nie wiem, czy to jest dobry jedwab, czy niedobry, bo ja wiem, że są jakieś te lepsze i gorsze. Nie mam pojęcia, w każdym razie wzięłam, to jest jedwab z witaminą A, zdrowe, mocne, silne włosy, butelka dwadzieścia mililitrów, takie maleństwo, pięć złotych kosztowało. I zaraz zobaczymy, jak pachnie. To jest taka maleńka, zobaczcie, butelka. Made in Italy? No pachnie jakoś tam, nie jakoś powalająco, no ale pachnie, także poczytam sobie dzisiaj, czy kupiłam jakiś shit, czy może być, no i tak to będę musiała zużyć, więc no jakby będę używała, ale ciekawe, czy to jest właśnie z tych lepszych, czy z tych gorszych. I wzięłam sobie taką zwykłą kosmetyczkę za złoty pięćdziesiąt, ona jest na takie, takie dziwne zapięcie jak ciuchy z chińskich stron. Zawsze mi tak, jak patrzę na te hole, te dziewczyny tak otwierają i tak, wiecie, <laughs> tak robią, jakby się zamek otwierał, ale to nie jest zamek. No nawet fajne jakieś tam rozwiązanie, ale żeby każdy ciuch osobno w takie coś wkładać, to nie wiem, jaki ma sens. Ale taka kosmetyczka może się przydać. Czasami do torebki coś wrzucam i to potem mi tam lata, szczególnie w tym takim szoperze kremowym, wiecie, tą taką, co mam torbę ala plażową, co wam w holu pokazywałam, z shopping center, no to tam w ogóle wszystko lata, więc taka kosmetyczka na pewno mi się przyda, żeby sobie coś tam lusterko, chusteczki, czy jakiś tam ewentualnie pomadkę włożyć.
Nie wiem, czy wy też tak miałyście kiedyś, macie, bo ja tak miałam kiedyś, teraz już tak nie mam, że jak wychodziłam na przykład do pracy rano, to zawsze brałam kosmetyczkę i wkładałam do niej praktycznie wszystkie kosmetyki, których używałam, czyli podkład, korektor, puder, bibułki matujące, eyeliner, tusz, bo może padać, mogę się rozmazać. I summa summarum taką napchaną kosmetyczkę nosiłam każdego dnia, potem przychodziłam z pracy, ją wyciągałam, bo rano się musiałam pomalować i znowu rano to wkładałam i zabierałam. I najśmieszniejsze w tym jest to, że ja, słuchajcie, rzadko kiedy się pracy poprawiałam tak naprawdę. Czasami wiadomo, że korektor czy coś sobie możecie poprawić, znaczy musicie poprawić, ale ja nigdy nie robiłam jakby, nie używałam tych wszystkich kosmetyków w pracy i pewnego dnia po prostu przesta- przestałam to wszystko nosić i żyję, także to raczej tak wiecie, żeby jakieś tam podstawowe rzeczy sobie włożyć, tym bardziej, że złoty pięćdziesiąt to się na pewno przyda. I słuchajcie, chcę wam powiedzieć coś bardzo śmiesznego, dlatego że przyszło do mnie też zamówienie z Zary. Niestety, wiecie co, ja wam też nie będę pokazywać, bo tam nie ma nic ciekawego. Jedne spodnie są za małe, drugie mają jakieś dziwne guziki na, na nogawkach, których ja nie widziałam, ale jest jedna sukienka, która po prostu, ja jestem, jestem w szoku w ogóle. Słuchajcie, to jest sukienka z lnem. Taki kolor lniany. Chyba to jest pięćdziesiąt procent bawełny i pięćdziesiąt procent lnu, z tego co pamiętam. Ona kosztowała pięćdziesiąt dziewięć złotych, a oryginalnie chyba sto czterdzieści. Niestety tutaj nie ma ceny. To jest rozmiar M. Wiedziałam, że może być problem z rozmiarem, bo jeżeli coś jest z bawełny i z lnu, no to jest nierozciągliwe. Także no tutaj akurat nie wiem, jakby było, bo chyba nie będę jej nawet przymierzała. Ona jest ładna, zobaczcie, ma ładny kolor, tylko też ma nieregulowane ramionczka, więc trochę jest tak zrobiona, mam wrażenie... Nie wiem, tym bardziej, że ja w ogóle, słuchajcie, jak ją wyciągnęłam, ja nie wiedziałam, co się stało, bo ja mówię, czy znowu mi coś włożyli drugiego gatunku? Oni już przesadzają moim zdaniem z tym, z tymi szyciami, zobaczcie. Nie wiem, czy wy to zauważycie. To szycie tutaj. I ta, taki szew dziwny idzie przez całą sukienkę, bo ona ma takie dwa rozcięcia tutaj na dole. Z jednej i z drugiej strony. To jest w ogóle z tyłu czy z przodu? Poczekajcie, to jest w ogóle z tyłu jest, są te rozcięcia. I teraz zobaczcie, jak wygląda sukienka na, ty, na tym rozcięciu. Może wam pokażę przodem, żeby to już ciut ładniej wyglądało. Czy wy to widzicie? To jest kawał takiej szmaty po prostu. Jeżeli któraś z was ma tą sukienkę, to tam nie słuchajcie mnie, może wam się to podoba, ale nawet zobaczcie, jak to jest krzywo uszyte. To jest po prostu uszyte tak, jakby ktoś nożyczkami to przeciął i to takie zostało, takie farfocle. Hmm. Nie wiem, co to jest za moda, słuchajcie. Za sto trzydzieści dziewięć złotych taka suknia. Ja uważam na tę chwilę, że te pięćdziesiąt dziewięć złotych to jest za nią, na nią za dużo. Ona może ładnie wyglądać, ale też wydaje mi się, że ramionczka będą trochę zbyt długie.
Ale ja nie chcę takiej sukienki w ogóle. Ja chciałam wam pokazać, bo myślę, że to jest dość ciekawe, co się teraz dzieje, że po prostu i ja, znaczy ja rozumiem, że jest taka moda na takie naturalne rzeczy, im bardziej sprane, to młodzież to nosi, bo to jest fajne, brudne buciory, spoko. Tylko wiecie co, no gdzieś tu jest chyba jakiś kurde, gdyby to kosztowało naprawdę w oryginalnej cenie pięćdziesiąt, a na promce dwadzieścia złotych, to ja bym to zrozumiała. Ale przy takich cenach, słuchajcie, no takie coś to jest po prostu ciachnięte nożyczkami i się tak siepi ten materiał, bo to chyba siepi, to jest chyba dobre słowo. No tak to jest, słuchajcie, na koniec wyprzedaży właśnie takie rzeczy, więc yy, ja byłam ciekawa tej sukienki, nie ukrywam, tak mi się ona spodobała kolorystycznie i pomyślałam sobie, że no wzięłabym i chociaż przymierzył, znaczy wezmę i chociaż przymierzę. No i wzięłam. Dodatkowo dobrałam rzeczy, bo chciałam mieć za darmo przesyłkę i jeszcze wszystko jest niedobre, także okej, ja w takim razie, słuchajcie, uciekam. Zaraz sobie chyba poćwiczę jeszcze, bo póki jest tak chłodno w miarę na zewnątrz, znaczy to nie jest chłodno, jest duszno, ale jest przyjemniej niż było ostatnio, także chyba to wykorzystam i chwilę sobie poćwiczę. Wykąpię się i mam ochotę obejrzeć sobie jakiś serial na Netflixie. Mam tak ochotę, słuchajcie, się w coś wciągnąć i tak po prostu oglądać, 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 oglądać i myśleć o tym w pracy, żeby znowu przyjść do domu i to oglądać. I nie wiem, czy dokończyć tego Lucyfera, bo jeszcze, znaczy dokończyć, ja jeden odcinek obejrzałam, czy zacząć oglądać Szadź, drugi sezon, bo ja nie oglądałam i chciałam też Kruka obejrzeć. Ja kiedyś zaczęłam oglądać, ale nie skończyłam, więc nie wiem, zobaczę. Coś na pewno dzisiaj obejrzę, bo mam na to ochotę, jakoś tak chcę taki sobie wieczorek zrobić po prostu taki dla mnie. No dobra, także słuchajcie, uciekam teraz i do zobaczenia jutro. I słuchajcie, ja już się przyszykowałam na imprezę, zaraz będę wychodziła. Nie wiem, czy mój outfit jest odpowiedni, ponieważ ta pogoda jest trochę dziwna. W dzień było niby ciepło dwadzieścia pięć stopni, ale teraz już się zrobiło chyba około dwudziestu stopni, nad morzem będzie jeszcze zimniej, więc niestety mam dżinsy. Jeszcze nie wiem, czy ich nie przybiorę na zwykłe materiałowe spodnie i długi rękaw, ale ta bluzka, słuchajcie, to nie jest taka bluzka, jak myślicie. Zaraz zresztą wam ją pokażę, ale chyba zacznę, słuchajcie, od paznokci, ponieważ pomalowałam tym nowym lakierem i zobaczcie, jaki ten kolor jest piękny. Kolor wyszedł po dwóch warstwach dokładnie taki sam jak w opakowaniu i to jest taki różowo-beżowy kolor, coś takiego dziwnego, ale naprawdę, słuchajcie, jeszcze jakby się sfokusowało, to byłoby fajnie. Ten kolor jest naprawdę na tyle ładny, że na pewno będę nim chętnie malowała. Co do utrzymywania, to nie wiem, bo dopiero nim pomalowałam, więc dam Wam na pewno znać w kolejnych vlogach. Natomiast yy, małym minusem jest tutaj pędzelek, ponieważ on jest bardzo wąski. Ja się troszeczkę odzwyczaiłam od takich pędzelków, bo wszystkie te lakiery z Deli, one mają jednak szersze pędzelki, wystarczy dosłownie raz, dwa razy pociągnąć i paznokieć jest pomalowany. Tutaj musiałam tak, wiecie, machać tym pędzlem, natomiast yy, kwestia przyzwyczajenia tak naprawdę, więc no zobaczymy, jak się będzie utrzymywał. Malowało się z nim też naprawdę prosto i te dwie warstwy wystarczą, żeby, żeby mieć właśnie taki intensywny w miarę kolor. No wy tego w kamerze pewnie nie widzicie, ale ten kolor jest naprawdę ładny i są pokryte po prostu, ta płytka jest pokryta w całości, nic nie prześwituje, także fajnie. Kolejna rzecz to są rzęsy. Nie wiem, czy widzicie, ale znowu przykleiłam sobie połówki.
Może z tej strony będzie lepiej widać, bo tu jest jaśniej. O! Słuchajcie, przepiękne rzęsy, które odkryłam, że mam. Bo, za-, znaczy, ja wiedziałam, że ja kupowałam dwa rodzaje połówek, ale kupiłam dwa razy trzysta osiemnastki, bo ja już je miałam sprawdzone i wiedziałam, że są ładne, ale wiedziałam, że są ładne, dopóki tych nie założyłam. Słuchajcie, to są, to jest numer trzysta piętnaście. One są dłuższe i jakby takie bardziej podkręcone. Przepiękne są te rzęsy, słuchajcie, przepiękne. Tak ładnie oko wygląda, że w ogóle to jest niesamowite. Jestem zajarana tymi rzęsami. Oczywiście, jeżeli wy macie swoje krótkie rzęsy, to one mogą być ciut za długie, bo one są naprawdę, zobaczcie, długie. Ale w moim przypadku te trzysta osiemnastki z kolei były za krótkie i moje były dłuższe, nie wiem czy pamiętacie, niż właśnie te sztuczne, więc no będę musiała sobie dokupić te rzęsy albo w ogóle zobaczyć, czy są jeszcze jakieś inne z tych połówek, bo nawet nie pamiętam, bo już kupowałam jakiś czas temu. Oczywiście nie będę ukrywała, no przyklejanie tych rzęs idzie mi bardzo słabo, ponieważ ja nie mam wprawy. Ja nie wiem, jak dziewczyny na tych filmikach tak, z taką łatwością je przyklejają. To jest chyba albo kwestia wprawy, albo, albo nie wiem, bo ja zawsze jak jedno oko już przykleję, to słuchajcie, drugie oko przynajmniej dwa, trzy razy zrywam i naklejam raz jeszcze, bo zawsze coś mi krzywo wychodzi. I to właśnie nie tyle, że się ta rzęsa nie chce dokleić, tylko zawsze jakoś tak krzywo i mam wrażenie, że one są, nie są równo przyklejone. Teraz mi się udało i naprawdę, słuchajcie, jestem mega zadowolona z tych rzęs. Wyglądają przepięknie. I jeszcze dwa słowa odnośnie pomadki, ponieważ postanowiłam pomalować sobie usta. Na początku tak myślałam, że w sumie może nie, bo mam te rzęsy, mam mocny bronzer, więc może te usta to będzie za dużo, ale z drugiej strony, czy w nocy jest czegoś za dużo, jak jest ciemno? Chyba nie. Więc dlatego użyłam sobie pomadki z Wibo. Ona już jest stara, tak naprawdę nie wiem, czy w ogóle nie jest przeterminowana. I to jest numer, słuchajcie, trzy. Nie wiem, czy widzicie, jaka ona jest w opakowaniu. Ja już ją kiedyś miałam i ona faktycznie była taka malinowa, natomiast tym razem, jak ją kupiłam, ten rok czy dwa lata temu, to zobaczcie, ona jest na ustach taka bardziej różowo-fioletowa. Ja nie wiem, co się z tą pomadką stało, bo ja ten kolor zupełnie inaczej zapamiętałam. Właśnie o tak, więc ym, dlatego nią za często nie maluję, bo nie wiem, czy ten kolor mi pasuje. Nie jest źle, ale pewnie taki kolor wyglądałby troszeczkę ładniej, no ale trudno, no już tak zostanę, bo ta pomadka jest trwała, więc y, będę ją miała na pewno przez całą noc na ustach. Oczywiście wezmę sobie w razie czego, żeby sobie poprawić, ale póki co mam już ją chyba z godzinę, piję, jem i nic się nie dzieje. I słuchajcie, jeśli chodzi o bluzkę, ja oczywiście zaraz pójdę do lustra i Wam się pokażę, natomiast ta bluzka to nie jest zwykła bluzka, jak, pewnie jak myślicie, dlatego że zobaczcie, nie dość, że ona jest w miarę krótka, to może nie do końca jest crop top, ale raczej jest z tych krótszych bluzek. To zobaczcie, jaki ona ma tył.
To jest dość mocno wycięta bluzka i dlatego nie wiem, czy warunki pogodowe są odpowiednie dla tej bluzki. Natomiast tak patrząc z drugiej strony, to ja nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek będą warunki pogodowe dla tej bluzki, no bo niby długi rękaw, ale krótka i bez pleców. Ona jest bardzo efektowna, wystarczy ubrać cokolwiek do niej i wygląda się dobrze, także yy, dobrze, elegancko, sexy, także zależy na jakim looku Wam zależy. Można też oczywiście zarzucić na nią marynarkę, bo ona w ogóle sama w sobie jest ładna, ma bardzo ładny materiał. Nie pamiętam, czy to jest bawełna, czy co to tam jest, wiskoza. W każdym razie kupiłam ją już jakiś czas temu na Zalando, to jest firma Monki. Jak ją znajdę, to Wam podlinkuję, jak będziecie chciały. I płaciłam za nią około pięćdziesiąt złotych. Jest jeszcze w kolorze właśnie takim chyba jak mam paznokcie, w kolorze khaki i beżowym, jak się nie mylę. Także no ja oczywiście standardowo wybrałam czarną i nie wiem, czy Wam powiedziałam, że mam w rozmiarze L, dlatego że bałam się, że ona będzie tutaj za mocno wycięta, bo niektóre bluzki są bardzo mocno tu wycięte i nie chciałam, żeby, wiecie, potem mi coś tu wyłaziło, biust. Dlatego wzięłam sobie L-kę i, i chyba jest ok. Zawsze macie ten sznurek, możecie sobie mocniej związać, więc wydaje mi się, że ona tak po prostu dobrze wygląda. Więc to już tyle. Słuchajcie, ubieram się, bo zaraz muszę wychodzić za pięć minut dosłownie. Także zastanowię się ze spodniami, czy zostać w tych mom jeans, czy zmienić je na materiałowe. Zakładam adidasy i, i pokazuję Wam się w kompletnym looku. I mamy sobotę. Słuchajcie, wczoraj chciałam pokazać Wam się w całości i rozładowała mi się kamera. Jezu, to już któryś raz z kolei. Ja nie wiem, co się dzieje z tą baterią. Z kartą zresztą też coś się dzieje ostatnio, bo cały czas jakiś błąd mi wyskakuje. Więc prawdopodobnie to już jest czas, żeby kupić nową kartę i nową baterię do aparatu, bo właśnie w takich momentach, kiedy się śpieszę i chcę Wam na szybko pokazać strój, to rozładowuje mi się aparat. Coś próbowałam nagrać, nagrało mi się kilka sekund. Jeżeli to będzie w miarę ok, to wstawię Wam gdzieś tutaj przebitkę, żebyście zobaczyły, w czym ostatecznie poszłam, bo miałam tę bluzkę bez pleców i założyłam mom jeans, tylko że wcześniej miałam szare, a potem założyłam niebieskie i do tego Reeboki moje jasne, także wzięłam też katanę jeansową i słuchajcie, dobrze, że ją wzięłam, dlatego że było tak zimno. siedemnaście stopni pokazywało, ale słuchajcie, nad morzem siedemnaście stopni, nad samym morzem, gdzie macie dwa kroki do wody, to jest naprawdę w ogóle ta temperatura jest, to jest nieadekwatna do tego, co tam było. Może było dziesięć stopni, nie wiem, było bardzo zimno. I te bary są o tyle fajne, że w razie czego możecie jakby wejść do tego baru, w sensie one są, każdy jeden ma chyba tak, że są jakby tak trochę też osłonięte, że nie musicie siedzieć na tym piachu, bo część baru jest na piachu, tam są leżaki, lampeczki, ładnie sobie siedzicie w ogóle, jak taki urlopowicz tam siedziałam, także było naprawdę ekstra, czułam się jak na wakacjach. W każdym razie, najpierw właśnie siedziało się na tym piachu, ale stwierdziłyśmy, że no bez przesady, zamarzniemy i poszłyśmy, słuchajcie, tańczyć. Jaka tam była muzyka. To jest bar na fali, wejście pięćdziesiąte.
Cudowne miejsce, tam było dużo oczywiście ludzi, jak wszędzie, no bo jak ktoś przyjedzie do Gdańska na, na wczasy, na urlop, no to co ma robić latem? Nawet jak jest zimno, idzie się na plażę, także tam się przewala tyle ludzi wieczorem, w nocy. No bo jednak na starówkę można iść zawsze tak naprawdę, zimą, jesienią, nad morze teoretycznie też, ale rozumiecie, ten klimat taki wakacyjny, fajny, można poczuć tylko właśnie latem nad morzem, także ludzi było dużo, słuchajcie, my tańczyłyśmy chyba ze trzy czy cztery godziny non-stop, ja się tak dobrze dzisiaj czuję, po prostu tyle kalorii spaliłam, bo tam była taka muza, że tam się nie dało nie tańczyć i w ogóle tam było fajnie i ciepło ogólnie właśnie gdzie się tańczyło, dlatego że tańczyło się na takim podejście przy, tam gdzie był bar w ogóle, w tym jakby mm, takim budynku, znaczy budynku, to taka buda drewniana. I właśnie tam się tańczyło i to jeszcze jest osłonięte od, żeby wiecie, nie padało czy nie wiało i tam było super, natomiast no siedzenie na plaży dość słabe. Znaczy słabe, no można posiedzieć, ale trzeba się odpowiednio ubrać. Inaczej można się ubrać, znaczy inaczej trzeba się ubrać, jak się jedzie tylko posiedzieć, a inaczej jak się jedzie tańczyć, bo jak się, słuchajcie, tańczyło, to było mi gorąco w tych jeansach i ja się na początku zastanawiałam, czemu ludzie chodzą w shortach i w bluzkach takich. No, już teraz wiem czemu, bo jak się tańczy, to jest tak gorąco, że to jest idealny strój właśnie na takie tańce nadmorskie. No, byłyśmy jeszcze w jednym klubie w Molotece, tam też było fajnie, ale nie aż tak fajnie, więc tam chwilę też potańczyłyśmy, ale tam, tam, tamto wejście to jest wejście pięćdziesiąt trzy Moloteka, także kawałek dalej. Natomiast wróciłyśmy do tego klubu jeszcze, klubu, to nie jest klub, do baru. Potańczyłyśmy i przyjechałyśmy do domu, było naprawdę superancko. Jezus, jak ja się dobrze czuję, wstałam z taką energią dzisiaj. Trochę się nie wyspałam ogólnie, bo wstałam o piątej? Poszłam spać chyba w pół do trzeciej, a wstałam po piątej, więc ogólnie za dużo się nie wyspałam, potem jeszcze przysnęłam, natomiast yy, no niestety. Miałam plan, żeby się wyspać, ale jak zwykle się nie dało. W każdym razie mam dużo energii, dlatego właśnie się ogarnęłam, zaraz idę i jak wrócę, to pomontuję sobie jeszcze jakieś filmiki może i kto wie, czy na rower nie pójdę, dlatego że chcę wykorzystać tę energię. Jutro te kajaki, także bardzo intensywny weekend. I słuchajcie, chcę wam opowiedzieć w ogóle o filmiku, który przed chwilą widziałam na YouTubie. To jest ma, chyba małżeństwo, oni są weterynarzami i mieszkają chyba w Hiszpanii. I oni ro-, robią takie krótkie filmiki o zwierzakach. Najczęściej właśnie o jakichś takich w sumie gryzoniach, zajęczakach, jakichś tam takich, o psach i kotach chyba też tam czasami coś było. Natomiast no ja się skupiam jakby na tych filmikach o, mm, o królikach, wiadomo. I właśnie dzisiaj był taki filmik pod tytułem Czy można spać z królikiem? I słuchajcie, mówili za i przeciw. I jak wiecie, Frania jest, żyje na wolności, ona nie siedzi w klatce i nigdy nie, nie przekonacie się, jaki wasz królik jest naprawdę, jeśli będzie on siedział w klatce, dlatego że jak Frania siedziała w klatce, to ona mnie bardzo wkurzała, bo ja jej nie rozumiałam. Ja nie wiedziałam, że ona jest bardzo t-, towarzyskim zwierzęciem, że ona po prostu chce być ze mną. Ona cały czas gryzła klatkę, wkurzała mnie, denerwowała i ja czasami, słuchajcie, musiałam wyjść z domu, żeby po prostu nie słuchać tego, jak ona szarpie te druty tam i w ogóle ona była bardzo nieznośna, jak siedziała w tej klatce. Natomiast jak ja ją puściłam na wolność, to słuchajcie, To jest zwierzak, ja normalnie, ja nie wiem, ja mam ją prawie cztery lata i słuchajcie, każdego dnia się nią zachwycam, jakbym ją miała od wczoraj. Także zmieniła się totalnie i ja wam już nieraz mówiłam, że ona śpi ze mną. Teraz jak jest tak ciepło, to raczej, znaczy wskakuje na łóżko, ale raczej po prostu leży tu na podłodze. Natomiast słuchajcie, ona zawsze leży tak, żeby mieć mnie na widoku. Po prostu ja otwieram oczy i widzę jej pysio tutaj, jak leży na dole. No ona jest niesamowita. Idę do dużego pokoju, ona idzie do dużego pokoju, <laughs> idę do łazienki, ona idzie do łazienki. One są, słuchajcie, te królony są tak towarzyskie, że to jest w ogóle nieprawdopodobne. I właśnie, odnośnie tego spania z królikami. No z minusów to, co powiedzieli, no to to, co jest jakby oczywiste. No królik jest bardzo mały, delikatny i no można mu zrobić krzywdę. Ja się już nauczyłam z nią spać, więc nawet zimą, jak ona gdzieś tam, słuchajcie, leży ko- leżała koło mnie, no teraz też czasami leży, to ja uważam na nią i ja też, tak jak wam mówiłam, się nie przewalam po całym łóżku, więc jakby dlatego też pozwoliłam na to, żeby ona ze mną leżała. Ale no trzeba niestety uważać, jak już pozwolicie królikowi wejść do swojego łóżka. Też kolejną rzeczą jest to, że królik sobie robi, znaczy zaznacza terytorium, dla niego łóżko to jest jego nowe terytorium i może się zdarzyć, że nasika na łóżko. Oczywiście Frania robi to regularnie, bo zaznacza swój teren, więc yy, nie, że codziennie, ale raz na miesiąc zdarzy jej się po prostu nasikać, więc yy, przyjmuję to na klatę. No to jest zwierzak, no niestety to są jego nawyki, ona taka jest i nic z tym nie zrobicie, po prostu biorę szmatę, czyszczę i szoruję ten materac i zmieniam pościel i tyle. W każdym razie bobków raczej nie zostawia, bo rzadko jej się zdarza, dlatego że ona wie, że ma kuwetę tutaj za ścianą, więc ona sobie idzie. Natomiast słuchajcie, z plusów. Plusami spania w ogóle ze zwierzakami jest to, że człowiek się odstresowuje, dlatego że zwierzak działa kojąco na człowieka. Jeżeli jesteście blisko z tym zwierzakiem i macie na przykład zły dzień i wieczorem, bo to nawet nie chodzi o spanie, tylko leżenie z nim, leżycie, leżycie koło niego albo on koło was, to po prostu czujecie się bardziej zrelaksowani i to jest, na, to, słuchajcie, to jest prawda, ja to potwierdzam w stu procentach. Poza tym z, jakby z, y, macie lepszą relację z tym zwierzakiem, spędzacie z nim przez to więcej czasu, jak z wami śpi i przede wszystkim na przykład tak jak króliki, słuchajcie, one żyją w stadzie i króliki, jak macie dwa, one zawsze będą spały obok siebie, w zasadzie jeden na drugim prawie, że jak będziecie miały dziesięć królików, one tak samo będą leżały, bo one po prostu, one jakby przez to, że tak śpią, tworzą taką grupę i to jest ich stado. I słuchajcie, <laughs> ta, ta lekarka powiedziała, że jak zwierzak z wami śpi i dotyka gdzieś was, to, to traktuje was jako swoje stado. Także słuchajcie, jestem stadem Franuchy i ogólnie to jest takie śmieszne, ale to jest takie mądre, wiecie, bo to trzeba zrozumieć zwierzaka, czemu on tak robi, a nie inaczej. Także fajne. To są takie krótkie filmiki, ja nawet nie wiem, jak to się nazywa ten kanał, nie pamiętam. Coś tam o twoim zwierzaku.
I można się dużo dowiedzieć wbrew pozorom, także niby takie wszystko oczywiste, a jednak warto posłuchać. Także no i słuchajcie, na koniec jeszcze coś Wam powiem odnośnie samoopalaczy, ponieważ jak wiecie, ja testowałam ostatnio kilka różnych. Przede wszystkim z tego, z tej serii, nie Bielendy, tylko Eveline, e, Brazilian Body. Mam olejek, mam e, samoopalacz, który właśnie już kończę, mam też balsam brązujący. I teraz ostatnio kupiłam Perfektę, wy mi polecałyście chyba kawowy balsam, ale jego użyłam raz i faktycznie jest też fajny, one wszystkie dają ładną opaleniznę. I tak ostatnio też powiem Wam szczerze, że nie chce mi się stosować samoopalaczy, wolę te balsamy brązujące, bo jak znajdziecie dobry balsam brązujący, to chyba jest łatwiejszy w użyciu i ta opalenizna wydaje mi się, że też jest spoko, nie trzeba po prostu się tak pierdzielić z tym, że bierzecie rękawice, smarujecie. Ja wiem, że niektórzy jak mają wprawę, to robią to raz, dwa i się nad tym nie zastanawiają, natomiast no dla mnie chyba jednak mimo wszystko balsam brązujący jest na tę chwilę oczywiście, bo to się wiadomo zmienia, jest chyba lepszym rozwiązaniem. I słuchajcie, ja już dawno temu, bo rok temu kupiłam taki samoopalacz z lawerem. On w ogóle, jak się ostatnio okazało, jest przeterminowany. Ja go używałam tylko do twarzy, szyi, dekoltu, bo po prostu jakoś tak, wiecie co, było mi go szkoda na całe ciało, tym bardziej, że miałam inne, które mogłam zużyć, bo on kosztuje około pięćdziesiąt złotych. I to jest balsam, który... Mm, o, tutaj jest napisane, to jest opalenizna bez słońca i ma naturalne, znaczy bazuje na jakichś naturalnych tam niby składnikach i tak dalej. On ogólnie jest sto procent naturalny i wegański. Co, to jest w ogóle ciekawe, dlatego że słuchajcie, ja nim chyba kiedyś na początku raz posmarowałam sobie ręce i nie pamiętałam, jaki on daje efekt. Ale ostatnio, jak zobaczyłam, że jest przeterminowany, to mówię, kurde, nasmaruję się nim cała. Nogi tak na odpierdziel posmarowałam. Słuchajcie, ja rano wstaję, ja miałam takie brązowe nogi, żadnych plam, nic, po prostu piękny brązowy kolor. Dopiero teraz to zobaczyłam, jak zaczęłam używać też inne. Ja nie mówię, że tamte są złe, wszystkie są fajne te samoopalacze, które mam. I tak naprawdę kiedyś wam zrobię może taki filmik podsumowujący te samoopalacze i balsamy brązujące, te, które mam oczywiście, nie mam tego nie wiadomo ile. Ale ten chyba daje najmocniejszy efekt i naprawdę ta skóra wygląda przepięknie. Po prostu już teraz mi trochę schodzi, ale i tak pewnie widzicie, bo ja się nie opalam, jaki to jest ładny kolor. No ja jestem zachwycona, ja na pewno go kupię ponownie, bo on był w ogóle... Zresztą nieważne, <laughs> kiedy on był, miał tutaj datę przydatności, ale już jest przeterminowany, więc ja tą resztkę, która tu jest, e, zużyję pewnie na nogi, ale kupię go ponownie, bo jest super. Ja jeszcze będę używała tą Perfektę i zobaczymy, jak ta Perfekta, bo podobno też jest bardzo dobra, także będę miała porównanie, jak sobie posmaruję, a może właśnie teraz tą Perfektą sobie posmaruję i potem znowu tym, zobaczymy, który jest mocniejszy, ale ten ogólnie sam w sobie jest naprawdę, ten samoopalacz jest bardzo dobry. To jest sto pięćdziesiąt mililitrów, jest jeszcze wersja do twarzy pięćdziesiąt mililitrów.
Jest oczywiście tańsza, wiadomo, ale i tak się jej nie opłaca, dlatego że podobno skład jest ten sam, więc lepiej kupić ten balsam i po prostu można smarować po prostu całe ciało łącznie z twarzą. Także słuchajcie, to już jest tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapki w górę, a ja pewnie jutro zacznę Wam nagrywać, jutro nie, jutro jadę na kajaki, w poniedziałek pewnie zacznę Wam nagrywać nowy filmik, także dzięki wielkie za oglądanie i do następnego filmiku, pa!